Siemanko, widzimy się ponownie. Miałem mieć inne plany na ten odcinek, ale niestety lampy mi nie dojechały, materiał na podsufitkę mi też nie dojechał. E, zająłem się troszeczkę komorą silnika. Jak widać, X-Pipe'a sobie polakierowałem już w inny kolor. Troszeczkę jest jaśniejszy. E, w metaliku ładnie to wygląda. E, włożyłem nowy akumulator, trzeba go podłączyć. I zobaczymy, czy Audi odpali. A czemu ją odpalam? Chcę ją odpalić z tego względu, że e, wymieniam olej. Nie pasowałoby ją troszeczkę przepalić, żeby ten olej się rozrzedził. No jeszcze odmę podepnę. Dobra, no odpalamy, zobaczymy, czy odpali. Dwa miesiące nie była odpalana. Także myślę, że może być z tym lekki problem. Wkładam sobie kluczyk. Dobra, i zobaczymy, co, co się stanie. I odpaliła. Dobra, poczekam teraz, jak się nagrzeje i spuszczę po prostu olej. Z tego względu nie mogę się nawet przejechać, nie mam kół założonych. Z tego względu, że w dzisiejszym odcinku zajmiemy się też spasowaniem całego przodu. Pas przedni jest zdecydowanie za nisko, muszę go po prostu podnieść. Ale zdemontuję go całego z tego względu, że będę malował parę plastików silnika, które znajdują się tutaj z przodu. Więc muszę go całego zdemontować. Także widzimy się za chwilę i spuszczamy olej. Dobra, silnik się już nagrzał. Śrubę od korka, znaczy ko korek sobie poluzowałem. Teraz czas odkręcić i się nie poparzyć. I poczekamy, sobie zleci. Sporo tego oleju. W układ wchodzi około sześć i pół litra. Mam nadzieję, że mi miski starczy.
Dobra, olej sobie tam kapie. Teraz biorę się za ściąganie przodu. Filtra oleju jeszcze nie, nie odkręcam, z tego względu, że pas przedni tak muszę ściągnąć i pod filtr oleju dam podstawkę z czujnikiem do ciśnienia oleju. A dlaczego chcę ściągnąć przód? Z tego względu, że są strasznie duże szczeliny. W ogóle nie jest spasowany. Pas przedni jest za nisko po prostu. I ogólnie ten zderzak mam do poprawy. Tak jak wiecie, ja go spawałem z dwóch. Yy, tutaj ładnie dolega. On tutaj ta szczelinka się jeszcze zmniejszy, jak dojdzie zderzak do błotnika. Ale tu od, na tym odcinku jest szpara z tego względu, że popełniłem mały błąd, bo spawałem ten zderzak, łącząc go gdzieś w tym miejscu na stole i on mi się po prostu wypaczył, ale to jest nie problem z tego względu, że ja sobie tutaj po prostu nadspawam to, że będzie ładna, równa linia i będzie wszystko ładnie pasowało. A że auto idzie i tak do lakierowania, także mi to nie przeszkadza. Planuję jeszcze założyć tutaj spryskiwacze lamp. Mam cały zestaw z Passata, tylko brakuje mi jednej zaślepki. Ale myślę, że dam radę to ogarnąć bez zaślepek. A zaślepki sobie po prostu dokupię w późniejszym czasie. Dobra, także co, nie, nie przedłużam, tylko biorę się za rozkręcanie.
To nie było planowane. Cały jestem mokry. Dobra, pas przedni sobie odchyliłem. Już trochę lepiej. Odłączyłem linkę od maski. Eee, pas przedni mi się położył. Nie chcę po prostu rozpinać układu wspomagania, bo nie widzę takiej potrzeby. Teraz mam dostęp do filtra oleju. Bez żadnego problemu dojdę tam. E, odkręcę go sobie. Pod, e, zamontuję podstawkę. Zaraz wam ją pokażę, jak ona wygląda. I no co, odkręcę sobie te wszystkie osłonki, doloty i będę mógł to powoli lakierować. E, to jest e, uniwersalny wykrętak do filtrów oleju.
Powiem wam, że trochę ciężko idzie, ale coś tam się ruszyło. Chyba będę musiał wziąć większy. Ok, tak wygląda moja podstawka filtra. Tutaj jest czujniczek e, odpowiadający za ciśnienie oleju. Tu jest taka przedłużka. I to po prostu musimy sobie teraz wkręcić. Umoczę sobie trochę uszczelkę w oleju. To sobie czyściłem, ale zawaliło się znowu olejem. I co? I wystarczy teraz to tą śrubę dokręcić i można wkręcać filtr oleju. Okej, mam klucze. Zobaczę, to jest dwadzieścia cztery. To nie jest dwadzieścia cztery. Eee, dwadzieścia sześć. Tak, dwadzieścia. Albo nawet dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć śruba. Dobra. Trzyma elegancko. Nic się tu nie opiera. Teraz możemy sobie wkręcić filtr oleju. Standardowo moczymy uszczelkę w oleju. Trochę przeszkadzają mi te przewody od wspomagania. Muszę je przesunąć i wkręcamy.
Dobra, powinno być ok. Dobra, także wszystko mam wyciągnięte, to co będę malował. Yy, a tak to się <laughs> teraz prezentuje. Jest masakra, ale na pewno będzie lepiej. Pokryw nie będę malował ponownie, choć można by było. Będą na nie plastikowe obudowy założone, także obudowy pójdą w czarny połysk i prawdopodobnie założę jeszcze oryginalny filtr powietrza, to znaczy puszkę, bo sam filtr będzie Pipercrossa. I na pewno jakoś zmieni wygląd tej komory, bo szczerze mówiąc trochę tutaj za dużo zdrutowałem. Wyglądało to niechlujnie, e, dlatego teraz postaram się zrobić to lepiej i żeby to jakoś wyglądało i żebym nie musiał się wstydzić podnieść maski. Dobra, także biorę się za te plastiki i do zobaczenia za chwilę. Ok, także mam elementy, które będę lakierował na stole. Muszę je sobie tylko teraz wyczyścić, odtłuścić. Są troszeczkę brudne. E, te rurki już kiedyś malowałem, ale odcień się bardzo różni <clears throat> od te, tego, co malowałem X-Pipe'a. Także je pomaluję sobie jeszcze raz. Muszę zdjąć sobie te gumy. E, tu muszę ściągnąć jeszcze te rurki i mogę zacząć szlifować i przygotowywać do lakierowania. Dobra, także wszystko sobie już zeszlifowałem ładnie, zmatowiłem. E, te rurki też ładnie obskrobałem, już mam je odtłuszczone. Do nich użyłem takiego preparatu Remover. Fajnie bardzo działa, polecam. E, a plastyczki musimy sobie teraz zagruntować i będziemy mogli kłaść e, na nie podkład akrylowy. Tutaj sobie już jeden zagruntowałem, a ten jest nawet zapodkładowany. Także działam sobie teraz tymi.
Ok, wszystko mam teraz zapodkładowane ładnie. Trzeba poczekać, aż wyschnie i będzie można to szlifować. Mam nadzieję, że efekt mnie zadowoli. Szczerze mówiąc, nie jest źle, nawet bez szlifowania by to można było malować, ale ze szlifowaniem będzie jeszcze lepiej. Także dążymy do ideału. No i co, ja chyba się z wami będę żegnał, bo trochę się zejdzie, zanim to wyschnie. Pewnie słabo mnie słychać, bo musiałem założyć maskę. Ale powiem wam, że na pewno będzie lepiej. I pokażę wam efekt końcowy w następnym odcinku. I już pewnie wszystko polakierowane będę składał. Także zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Siema.